Tak jak mówiłem, dodatkowy odcinek 1 na 1 z jakimś randomem. Tylko przed chwilą zaprosiłem do znajomych. Where? Tu jesteś, koleżko. Tu jesteś, kolego, okulary ci świtają. Ajajaj. Napiszę do niego. Ja tam. Czekaj, only. M. Pisałem. On jeszcze nie wie, że on gra z youtuberem. On jeszcze tego nie wie. Ale się za chwilę do... Wie? Aha. Kolego, będziemy grać za WP. Czemu umie grać w ogóle za WP? Bo ja nie umiem. Przepraszam. Się liczy, bo przynajmniej go trafiłem. Dobrze, muszę pozmieniać troszkę. 09 39. To jest odpowiednie. Dobrze. Jesteś, koleżko, rozwalany. Dobra, kolego. No WP to ty jesteś akurat słaby. Tego chyba nie musisz ukrywać. Pewnie już jesteś teraz triggeredowany. Kurwo. Chmuren. 4, 8, 6. O, dobra. Jest git teraz. Dobrze. Dlaczego on mi nic nie odpisuje? Dlaczego on jest dziwny? Czemu on jest inny? Czemu nie chce odpisywać na moje wiadomości? Łe kur. Bo on jest rozklekotany już. W tym momencie zostaje rozklekotany przez frajera bez skinów. Bo go na skiny nie stać i jest rozklekotany. Dobrze. O ty mendo. Proszę. Aha, tu jesteś. Będzie próbował tak zabić, dobra. To jest nieistotne. No już mam digla.
Ła! Są AWM, bo niektórzy standofferzy to się po prostu nie znają na CS-owych nazwach. Napisałem, że Deagle i AWM, bo chłopie, on już mnie zaczął jechać z tego Glocka, na którego nie było pozwolenia. Aha! Teraz mogłem nie pozwalać na Deagla. Ale wiem, że czyta moje wiadomości, bo właśnie wziął Deagla do łapy. Pora cię, kolego, rozklekota. No jak ty mi heady zapieprzasz? Dobra, właśnie jesteś rozklekotany. Teraz to mnie, chłopie, wkurzyłeś. To, że jestem ambikiem bez kitu, znaczy, że jestem